Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam poopowiadać o mm, paru kosmetykach, jeśli chodzi o pielęgnację apteczną. Nie mówię tu wcale, że cała moja pielęgnacja składa się z kosmetyków, które tylko i wyłącznie można kupić w aptece, dermokosmetyków. Absolutnie nie. Ja też lubię testować różne produkty, więc często używam kilku różnych, na przykład żeli do mycia ciała, myszek do demakijażu. Także wszystko u mnie to cyklicznie się zmienia. Ale ostatnio kupiłam trochę kosmetyków właśnie w aptece. Mam też paru takich swoich stałych ulubieńców, więc no myślę, że warto poświęcić jeden taki film, żeby sobie porozmawiać trochę na ten temat. I zacznę może od rzeczy, o których już wspominałam częściej lub rzadziej. O tym wspominałam już w moim ostatnim filmiku, czyli La Roche-Posay Effaclar Duo. Tak jak już nie chcę się powtarzać kolejny, kolejny raz, Effaclar Duo był moim e, wielkim ulubieńcem, zawsze pomagał mi na moje grudki, zaskórniki, nie na takie typowe ropne pryszcze, ale ja zawsze zmagam się z po prostu, po prostu z takimi podskórnymi e, grudkami, z taką kaszką na czole, na policzkach i to bardzo fajnie mi pomagało, bo to było takie jak w formie takiej złuszczającej kuracji. Teraz wpuścili nową wersję Effaclar Duo Plus, która zupełnie się u mnie nie sprawdza, nie działa, nie pomaga, zupełnie tak jakbym nic sobie na twarz nie nakładała. Ale wiem, że wiele dziewczyn jest zadowolonych z tej wersji tak samo jak i z tej poprzedniej. Nie widzę tu żadnych, żadnej różnicy, tak więc super. Dlatego też nie chcę um, za dużo mówić złego o tym kremie, po prostu wiem, że u innych osób się sprawdza, po prostu u mnie już nie. I jak wiecie, jakiś czas temu, jakieś pół roku temu, może nawet więcej, robiłam recenzję y, złuszczającego serum z Biodermy z piętnastoprocentowym kwasem glikolowym i tam właśnie mówiłam Wam, że nawet to serum jakby przebiło działanie mojego wtedy ulubieńca Effaclaru Duo. I powiem Wam, że w, strasznie byłam zadowolona z niego. Używałam go tak jak producent tu zaleca, bodajże co drugi dzień na noc. Um, oczywiście razem z działaniem wysokiej ochrony przeciwsłonecznej, ponieważ kwas glikolowy, możemy się sprzeczać, jeśli chodzi o kwasy i to, w jaki sposób jeden czy drugi uwrażliwia naszą skórę na słońce, ale jeśli chodzi o kwas glikolowy, to tak już wszyscy dermatolodzy, specjaliści od pielęgnacji skóry zgadzają się, że to jest właśnie kwas, który jeśli już, to właśnie on uwrażliwia skórę na słońce i to w bardzo duży, w bardzo dużym stopniu, więc jeżeli decydujemy się na używanie kwasu glikolowego, to w tym przypadku na pewno, ale to na pewno Ochrona przeciwsłoneczna jest y, wymagana. I y, ja go zużyłam wtedy, bardzo byłam z niego zadowolona, ale skończył mi się i przestałam go po prostu używać, nie kupiłam go ponownie. Używam wtedy innych kosmetyków, takich e, łagodniejszych, ponieważ moja skóra właśnie potem, e, po skończeniu tego kremu była w idealnym stanie i jakoś nigdy już e, do niego nie wróciłam. Aż do teraz, kiedy znowu e, zawiodłam się na Effaclarze Duo, <laughs> Effaclar Duo i, mm, no i przypomniałam sobie, że ten produkt sprawdzał u mnie się rewelacyjnie, kupiłam go ponownie i ten już mnie ani trochę nie zawiódł, ym, działa tak samo rewelacyjnie i przypomniałam sobie, za co go po prostu kocham. Słuchajcie, jeżeli Was wysypie właśnie i tutaj nawet y, jeśli chodzi o pryszcze, podskórne takie gule często związane z zmianami hormonalnymi, czy właśnie kaszka, nakładacie to na noc i naprawdę na drugi dzień widać różnicę, tak jak w przypadku czasem producent obiecuje, że ta różnica jest widoczna mm, w przypadku używania jakichś innych kosmetyków już drugiego dnia, a wiemy, że to jest nieprawda i żadnej różnicy nie ma, tak tu widać, ten kwas glikolowy jest silny, czuć szczypanie na skórze, ale to znika po dosłownie piętnastu sekundach, jest ok, ale czuć, że on nas szczypie, twarz się złuszcza i rano jest po prostu niesamowicie gładka, przyjemna, to nawet czuć, jak robimy demakijaż albo jak nakładamy inne kremy pielęgnacyjne, po prostu buzia jest tak gładka i tak y, śliska, że po prostu mm, czujemy <laughs> zadowolenie, że naprawdę jest w dobrym stanie. Po prostu czuć różnicę. Teraz ja już go używam y, po prostu codziennie wieczorem pod krem nawilżający i mm, nic się nie dzieje. Ja mam już skórę bardzo mocno przyzwyczajoną do kwasów. Używałam już wszystkiego chyba, co jest na rynku, no może nie wszystkiego, ale bardzo dużej ilości różnych kwasów pod różnymi postaciami, toników, kremów, kuracji, serum i po prostu moja skóra już nie reaguje w żaden sposób na podrażnienie, nie, nie ma widocznych jakichś złuszczających płatów czy skórek, także jeśli o to chodzi, to w ogóle się nie obawiam, a działa i po prostu z każdym dniem, z każdym dniem jest coraz lepiej. Jeśli chodzi o Biodermę, to mam tutaj dwa y, produkty z serii Hydrabio. To jest serum i y, krem nawilżający Hydrabio w tej wersji lżejszej. To jest taka charakterystyczna y, seria właśnie Biodermy z tymi niebieskimi nakrętkami, typowo nawilżająca. Y, I powiem Wam, że te produkty już mam od około, no na pewno ponad dwa miesiące ich używam, na zmianę z innymi. Jestem z nich bardzo zadowolona. Obydwa produkty to są w ogóle identyczne butelki, więc zawsze trzeba sobie przeczytać, co jest co, bo, bo można się pomylić.
Obydwa te produkty są z pompką, bardzo higieniczne opakowanie, żadne bakterie się tam nie dostają i naprawdę czuć to nawilżenie. To nie są produkty, które mają jakieś robić cuda, odejmować nam piętnaście lat, wygładzać zmarszczki i tak dalej. Od tego są po prostu inne kosmetyki. To jest typowo linia nawilżająca, serum i krem. Jeżeli moja skóra w danym okresie jest bardzo sucha, to nakładam je po prostu razem. Najpierw tonik złuszczający, e, mój Glow Tonic z Pixi, potem e, właśnie Hydrabio Serum i na to krem nawilżający i po prostu nawilżenie na buzi zostaje. Skóra jest bardzo komfortowa i co jest bardzo ważne, nigdy mnie po nich nie wysypało, nie zatkało mi poruch, porów, więc to jest dla mnie taka mm, podstawa w kosmetyczce, jeśli skóra właśnie mam delikatnie jakoś podrażnioną, suchą skórę, więc lubię mie- mieć je w swojej y, kosmetyczce y, właśnie, właśnie na takie dni i głównie używam ich, y, głównie używam ich na dzień. Produkt, który uważam, że powinien być naprawdę w każdej domowej y, kosmetyczce. Y, jeżeli mamy dzieci, y, czy po prostu mm, zmagamy się z różnymi problemami y, na skórze, różnej maści, naprawdę. To jest krem Cicalfate z Avene i to się nazywa Repair Cream, czyli po prostu krem e, naprawczy. To jest krem, którego możemy używać po zabiegach dermatologicznych, na przykład po kwasach, czy po jakichś kuracjach. Jeżeli stosujemy kurację na przykład antytrądzikową i skóra, nasza skóra się bardzo złuszcza, jest bardzo podrażniona, sucha, to właśnie warto mieć ten kosmetyk, ale nie tylko. On zawiera w sobie siarczan miedzi, siarczan cynku, co powoduje, że na naszej skórze nie rozmnażają się, nie, rozmnaża, <laughs> nie rozmnażają się bakterie. Jest to dość kontrowersyjny produkt, jeśli chodzi o skład, ponieważ on ma w sobie olej mineralny. Ja jestem ostrożna, bo wiem, że ten, że ten składnik często może mnie zapychać, ale wiecie co, daję produktowi szansę i jeżeli nic się nie dzieje na, na skórze, to to, że ma w sobie olej mineralny, a działa w taki sposób, że jest to dla mnie zadowalające, no to przecież nie będę z niego rezygnować. I tak w przypadku, tak jest w przypadku tego kremu Avene. On ma w składzie olej mineralny, ale skóry mi nie zapycha. On rewelacyjnie działa na y, pryszcze. Jeżeli mamy punktowe jakieś wypryski, można go nałożyć właśnie mm, punktowo albo na całą twarz, bo nie dość, że skóra nam niesamowicie odżywi i nawilży, zregeneruje, to jeszcze mm, przez ten siarczan miedzi, siarczan, siarczan cynku skóra jest ukojona i właśnie te y, pryszcze nam się nie rozwijają, one znikają i to też nie w taki paskudny sposób, że całą skórę nam obsusza, absolutnie nie. No to jest tak y, uniwersalny krem na y, jakieś wysypki, podrażnienia, na półpie niemowlaka, w ogóle dla dzieci, na zacięcia czy na podrażnienia po goleniu, to wszystko y, nadaje się, do tego właśnie nadaje się ten krem, dlatego ja go zawsze kupuję w pojemności sto mililitrów, a nie czterdzieści, bo on E, wtedy oczywiście na dłużej wystarcza, cenowo to wychodzi korzystniej, a naprawdę zastosowań jest cała, ale to cała masa. Rewelacyjnie działa też na opryszczkę, jeżeli macie e, na przykład problem tutaj, że opryszczka Wam się tworzy w kącikach ust, też się właśnie na to sprawdza, ale ja go głównie używam na taką skórę, że nie mogę sobie już z, nim z nią poradzić, że mam wypryski wszędzie, ona jest taka zła na mnie, wściekła. Ja nakładam ten krem na całą twarz na, na, na noc i rano ta buzia wygląda lepiej. I ostatnią rzeczą będzie mleczko do demakijażu z firmy Mixa. Może to nie jest taka typowo apteczna firma, ponieważ u nas, u nas mo- można ją dostać w Rossmannie, ale z tego co wiem, no to jest francuska firma i ona jak powstała właśnie tutaj w tym dwudziestym czwartym roku, to na początku to była taka typowo dermatologiczna firma do dostania w aptekach. To jest, cała ta linia kosmetyków Mixa jest przeznaczona do skóry wrażliwej. Ja do niej zawsze tak podchodziłam jak pies do jeża, ponieważ no taka dermatologiczna, ale w sumie te składy nie są takie ym, super łagodne, ym, można dostać w Rossmannie, więc to jest takie, wiecie, to nie jest taka typowa firma dermatologiczna jak Avene czy Bioderma, La Roche-Posay, ale spoko, ma dobrze zmywać makijaż w łagodny sposób, jak wiecie, ja lubię takie mleczka, więc dałam mu szansę. Tutaj nie ma parabenów ani alkoholu. Formuła opracowana w celu minimalizowania ryzyka y, alergii, kojący ekstrakt z róży plus olejki zmywające makijaż. A jak wiemy, olejki bardzo fajnie się sprawdzają, jeśli chcemy wykonać y, dobry demakijaż twarzy w łagodny sposób, ponieważ olejki mają taką zdolność do rozpuszczania po prostu całego makijażu z twarzy i faktycznie bardzo dobrze się sprawdza. Nie zmywa y, makijażu wodoodpornego, maskary niestety wodoodpornej nam nie zdejmie, ale jeżeli dobrze rozmasujemy, będziemy pracować na tej twarzy tym mleczkiem i potem zdejmiemy wszystko małym ręczniczkiem, to mm, takim ręczniczkiem dość gorącym, w ciepłej wodzie zwilżonym. Wszystko wtedy bardzo ładnie z twarzy schodzi, skóra jest czysta, a na tym najbardziej mi zależy i nie jest podrażniona, nie jest ściągnięta, faktycznie nie ma uczucia suchości, więc jako takie podstawowe mleczko do demakijażu jak najbardziej się sprawdza i też nie, nie, nie spowodował u mnie wysypu pryszczy czy zatkania porów, co też jest oczywiście bardzo ważne. I to są już wszystkie produkty z takiej pielęgnacji aptecznej, o których dzisiaj chciałabym Wam popowiadać. Jeżeli Wy macie jakichś swoich ulubieńców, które, mm, które można kupić, jeśli chodzi o kosmetyki, które można kupić w aptece, to dajcie jak najbardziej znać. Ja lubię testować jakieś nowości, czy po prostu Wasze ulubione kosmetyki. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie kciuki w górę, zostawiajcie oczywiście pod filmem komentarze. I to już wszystko na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!